Kontrolę na granicy polsko-niemieckiej, moi drodzy. Ostatnio głośno się na ten temat zrobiło. A jak to wygląda tutaj od strony Szczecina, Kołbaskowo? No to powiem Wam, bo przed chwilą przejeżdżałem, dzisiaj mamy 24 czerwiec, czyli wakacje tuż, tuż. I powiem Wam, że ta kontrola była nieodczuwalna, bo te kontrole są już od tamtego roku, także jedziecie sobie drogą, jest oczywiście zwężenie do jednego pasa, zjeżdżacie na parking, stoi jeden radiowóz, praktycznie jest to nieodczuwalne. Zwalniacie, nawet nie robi się żaden korek, także na luzie od strony Kołbaskowa możecie sobie przejechać i lecicie dalej, tak jak mówię, praktycznie nieodczuwalne. Dajcie znać, jak tam w innych częściach tutaj Polski, tak, granicy polsko-niemieckiej, bo Kołbaskowo przelatujecie bez problemu, nie tworzą się żadne korki. Także to by było na tyle sprawdzone, bo właśnie akurat wracam z Berlina i przejeżdżałem gdzieś koło godziny 12 i tutaj sobie do Niemiec nie ma żadnych korków. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.